Świadomość Polaków, a w szczególności ludzi i populacji, którą badaliśmy, a jest nią populacja zamieszkująca miasta, zdecydowanie rośnie. W roku dwa tysiące czternastym już sześćdziesiąt cztery procent tejże populacji było świadome, czym są usługi assistance. Jest to bardzo duży wzrost, dwudziestodwuprocentowy versus rok poprzedni. Więc śmiało można powiedzieć, iż świadomość, czym są usługi assistance, rośnie. Taki główny profil użytkownika assistance'u, który określałby jego płeć, wykształcenie, a także miejsce zamieszkania, zasadniczo się nie zmienił. To jest wciąż mężczyzna, to jest osoba z wyższym wykształceniem oraz jest to osoba zamieszkująca miasto powyżej dwustu tysięcy mieszkańców. Coraz większa, większą grupę posiadaczy usług assistance stanowią osoby młode do trzydziestego roku życia. Coraz większą grupę stanowią osoby zajmujące stanowiska kierownicze w firmach, bądź też właściciele firm. I coraz większą grupę także stanowią, e, ludzie żyjący w wieloosobowych rodzinach. Względem roku poprzedniego zaobserwowaliśmy spadek, e, wielkości grupy, którą byśmy określili grupą emerytów i rencistów. To niekoniecznie oznacza, że mniej osób z tej grupy korzysta z usług assistance, natomiast całkowity wzrost użytkowników pochodzi właśnie z grup, o których wcześniej opowiedziałem.
Usługi komunikacyjne zawsze były numerem jeden, są numerem, numerem jeden. Usługi podróżne zawsze były w czołówce, tak i są. I usługi medyczne domowe bardzo ważne. Oczywiście na czwarte miejsce to są usługi domowe, ale usługi home assistant, tak zwany asystent domowego, czyli pomoc w domu. Istotnie od, rozwijamy inne fragmenty, na przykład pomoc w domu dotycząca naprawy sprzętu domowego, wszelakiego możliwego. Wyobrażamy sobie i wszyscy w zasadzie wiedzą, że nie ma problemu z samochodem zastępczym, jeżeli chodzi o komunikację, ale lodówki zastępczej w lipcu jeszcze nikt nie wymyślił. Telewizora zastępczego w sytuacji, kiedy wieczorem nasi grają w piłkę, też jeszcze nikt nie wymyślił. I to są tego, element, tego typu elementy, nad którymi pracujemy i te produkty już na rynku są. Jest jeszcze jeden element assistance, jest to assistance pomoc prawna. Konsultacje z prawnikiem i porady. One oczywiście są siłą rzeczy dość skrócone, no bo jednak pod hasłem assistance, czyli szybka pomoc na telefon, ale nabiera to coraz większego znaczenia. Concierge są to usługi o charakterze ubezpieczeniowym czy infolinijnym. One też w naszej ofercie stanowią sporą rolę i mamy zamiar je dalej rozwijać. Ludzie uważają, iż usługi assistance są potrzebne, są ważne dla nich, stanowią wyróżnik oferty i chętnie z nich korzystają. Przypominam, że w tym roku sześćset pięćdziesiąt tysięcy ludzi więcej niż w zeszłym roku skorzystało z usług assistance. To jest o blisko pięćdziesiąt procent więcej niż w roku ubiegłym. To znaczy, to jest komuś potrzebne.
Wiele usług assistance jest dostarczonych w ramach pakietów usług finansowych bądź też bankowych i sama świadomość tego, iż taką usługę posiadamy, pozwala nam mądrze zarządzić pieniędzmi, które już wydaliśmy, ale także oszczędzić czas, wykonać pewne zlecenie szybciej niż miałoby być to zrobione własnymi rękami, zapewnić spokój sobie bądź też swojej rodzinie.